15 lipca 1410 roku pola Grunwaldu zamieniły się w miejsce jednej z największych bitew średniowiecznej Europy. Wojska polsko-litewskie pod wodzą Władysława Jagiełły stanęły naprzeciw potężnego zakonu krzyżackiego. Krzyżacy byli pewni zwycięstwa. Ich szyki twardo stały, uzbrojone, gotowe zniszczyć każdego przeciwnika. Lecz siła była po stronie sprzymierzonych. Wojska z całej Rzeczypospolitej i Litwy walczyły ramię w ramię. Bitwa trwała wiele godzin, a kurz i dym zasłoniły słońce nad polem śmierci i chwały. Wielki mistrz Ulrich von Jungingen padł na polu walki. Krzyżacy ponieśli druzgocącą klęskę. Zwycięstwo pod Grunwaldem było punktem zwrotnym. Potęga zakonu została złamana. Europa zamarła, jak to możliwe, że zakon przegrał? Świat zobaczył nową siłę w Europie Wschodniej. Grunwald to więcej niż bitwa, to symbol jedności.